Od wczoraj są problemy z wejściem na rozmaite strony sejmowe, stronę prezydenta, stronę kancelarii premiera, a także osobistą stronę rzecznika rządu Pawła Grasia. Raz są te strony zablokowane, czasami się odblokowują, ale rzecznik rządu Paweł Graś podkreślał dzisiaj swoje przekonanie o tym, że problemy z wejściem na stronę wynikają nie z ataku hakerów, ale wyłącznie z wielkiego zainteresowania treściami tych stron.
To nie jest atak hakerski. Na ataki hakerskie Polska jest przygotowana. Istnieją instytucje, które rządowych i innych państwowych serwerów bronią. Natomiast tu mamy do czynienia po prostu z ogromnym obciążeniem. Do tego zainteresowania doszedł nie tyle atak hakerski, co uruchomienie programów, które po prostu dobijają się do danej strony. W związku z tym ze względu na obciążenie nie wszystkie serwery wytrzymały.
Polski rząd przyjął już uchwałę, która pozwala na podpisanie porozumienia ACTA 26 stycznia w Tokio, ale wiemy już, że minister Michał Boni poprosił jeszcze o chwilę czasu. Rzecznik rządu też mówił, nic nie jest przesądzone. Najprawdopodobniej we wtorek na posiedzeniu rządu będzie mowa o tym, czy to porozumienie podpisywać, czy nie. Przeciwnicy porozumienia twierdzą, dano zbyt małe pole do dyskusji. Właściwie nad tym problemem nie dyskutowano.